Cześć wszystkim, Kacper z tej strony. Słuchajcie, w tym programie chciałem Wam pokazać ciekawy przypadek warsztatowy, jaki mieliśmy właśnie wczoraj. Tak naprawdę klient przyjechał tylko i wyłącznie na sprawdzenie układu klimatyzacji, no ale okazało się, że musi go zostawić na troszeczkę większy serwis. Samochód właśnie został zakupiony w Pile, w komisie, też nie będę mówił w jakim, bo nie chodzi też, żeby kogoś oczerniać, ale po prostu chciałem Wam pokazać, że takie przypadki właśnie mają miejsce. I z tego, co się właśnie dowiadywałem, no to również przegląd techniczny załatwił właściciel tego komisu. No, także co, nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu pokazać Wam, o co konkretnie chodzi. Tu kolega właśnie, no, po prostu miał za zadanie wymienić zawieszenie i zobaczcie, co tu się okazało. Zobaczcie, jak wyglądają te wahacze. Czy to jest jakaś masakra. Kto w ogóle przegląd podbił takiego samochodu? Cud, że samochód, kurczę, nikogo nie zabił. Zobaczcie. A tu już właśnie przyszły do nas nowe części, wahacze. Macie firmy Malej. O, tu jeszcze zobaczcie wyciek oleju w silniku. I szczerze Wam przyznam, że mało co jest w stanie na mnie zrobić wrażenie, no bo nieraz widziałem na przykład spawany wahacz, spawany drążek kierowniczy, ale czegoś takiego to jeszcze w życiu nie doświadczyłem. No i myślę, że warto Wam taki po prostu film pokazać na przestrogę, żebyście dobrze właśnie sprawdzali takie samochody, które Wy kupujecie. Łączniki stabilizatora również były w opłakanym stanie, no ale na szczęście udało się je również wymienić. Wiecie, ja też jestem w stanie zrozumieć takiego sprzedawcę samochodów, no bo no czasami są gorsze, czasami lepsze samochody do dalszej odsprzedaży, no ale żeby coś takiego w ogóle wypuścić, przecież wahacz kosztuje około 200 zł, jeden taki w miarę dobrej firmy i to nie są, wiecie, jakieś super duże koszty, a na pewno poprawiałem bardzo mocno bezpieczeństwo. I nawet nie chcę myśleć, co by się stało, gdyby w takiej sytuacji na przykład ten wahacz pękł, ktoś miałby wypadek, no a na przykład tydzień temu byłby zrobiony przegląd tego samochodu. No, także nie dość, że właściciel pojazdu miałby dość spore problemy, tak naprawdę nieświadomie, no bo zaufał sprzedawcy, no a diagnosta również miałby no chyba jeszcze większe problemy, bo tak naprawdę takowy przegląd samochód przeszedł. Także jeśli film Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, subskrypcję i widzimy się już niedługo. Mam jeszcze kilka takich ciekawych przypadków warsztatowych, żeby Wam po prostu o nich opowiedzieć i pokazać ku takiej przestrodze. Także co, do zobaczenia, do następnych. Hej!